Derby Sunny Beach, Bułgaria, też jedna z bardzo ciekawych propozycji, ponieważ bardzo tani wspólny gołębnik, a z piekielnie silną obsadą. Na początek można powiedzieć o nim, że w tym roku wysłaliśmy tam pierwszy raz swoje gołębie, ale finał również okazał się niesamowicie ciężki. Półfinał był bardzo lekki, z mocnym wiatrem w ogon. Te gołębie, powiedzmy, kupą przyleciały i każdy był zadowolony, ale niestety finał już miał być z odległości czterystu dwudziestu pięciu kilometrów, ale delegat ze względu na ogromne upały dochodzące chyba tam do czterdziestu trzech stopni zdecydował, że skró-, skrócą ten lot o sześćdziesiąt kilometrów i będzie z odległości tylko trzysta sześćdziesiąt, aczkolwiek tak czy siak był to lot, można powiedzieć, katastrofalny, gdzie praktycznie siedemdziesiąt procent gołębi nie powróciło, ale ze względu na to, że był bardzo silny, mocny wiatr czołowo-boczny i do tego, tak jak mówię, te ogromne upały, na które gołębie nie były przygotowane, także tak pechowo się złożyło, że oni chcieli właśnie ym, finał bodajże mieli dzień, dzień przed Sofia One Love Race, przed Bułgarią i oni nie chcieli przesunąć właśnie te, tego finału na y, niedzielę ze względu na to, że delegaci Mistrzostwa Świata i tak dalej, żeby to nie było, żeby się te terminy nie pokryły, dlatego skrócili ten lot, zaryzykowali i no i te gołębie, można powiedzieć, dostały ogromne bęcki, ale między innymi gołąb tam Karla Heinza Wisierta, czyli mistrza świata, wytrzymał, zdobył brązowy medal, także nieprzypadkowo jest, przepraszam, jest, nieprzypadkowo jest mistrzem świata. Karl-Heinz Wichert, z którym jeszcze odczekamy, ale też jest taka ciekawostka, że być może coś będziemy robić w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, ale to jeszcze taka, można powiedzieć, melodia przyszłości. Wiadomo, o jakichś informacjach, o ciekawostkach będziemy informować. Także tutaj mówię, Derby Sunny Beach to powinien być typowo, i to jest typowo sprinterski wspólny gołębnik, aczkolwiek, tak jak mówię, tutaj ze względu na te wielkie upały w tym roku pogoda trochę pokrzyżowała plany organizatorom. To jest wspólny gołębnik, który jest zorganizowany od ponad piętnastu lat, także ogromne tradycje. Od trzech lat są w F C I w Mistrzostwach Świata. W tym roku również wyniki pojawiają się już na Benzingu, także wszystko robione na wysokim poziomie. Można tylko zachęcić do udziału, ponieważ sami braliśmy tam udział i faktycznie wszystko jest fajnie, transparentnie robione. Praktycznie do samego finału mieliśmy komplet gołębi, gdzie około trzydzieści procent tylko zginę, tylko może, czy aż zginęło, a nasze gołębie praktycznie leciały w komplecie, także świetnie przetrwały kwarantannę, transport, który jest zorganizowany z Sofii One Love Race razem, także tutaj można powiedzieć, że same superlatywy. No i tutaj też jest ciekawostka, że finał odbywa się w lipcu, także na początku nie trzeba czekać właśnie tak na te pozostałe wspólne gołębniki, że dopiero w sierpniu, we wrześniu zaczynają loty treningowe, nikt się nie może doczekać. Także tutaj jest taka ciekawostka, że można te loty śledzić już praktycznie końcówką maja. Także jeżeli ktoś chce sobie podzielić, wysłać, tak jak wcześniej wspomniałem, na trzy cztery wspólne gołębniki, a śledzić praktycznie przez cały rok, no to wiadomo, trzeba wysłać Bułgaria, Grecja, gdzieś na początek Hiszpania i później te bardziej środkowoeuropejskie wspólne gołębniki, gdzie finały mają bardziej jak u nas, wiadomo, młode latają. Te gołębie muszą być zaobrączkowane obrączkami z dwa tysiące dwudziestego roku. Gołębie powinny być zaszczepione przeciwko paramyksowirozie, to zawsze zwiększa szanse na kwarantannie, aczkolwiek są tacy hodowcy wybitni również, którzy nie szczepią i, i gołębie mają się dobrze, ale to wszystko zależy przede wszystkim od odporności całego stada. Gołębie muszą zostać opłacone najpóźniej w dniu odbioru. Opłata jest to siedemdziesiąt euro za gołębia, czyli tylko siedemdziesiąt euro za gołębia z kosztami transportu, czyli można powiedzieć dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Rewelacyjna oferta, a co więcej przy drużynie sześciu sztuk i przy drużynie pięciu sztuk szósty gołąb idzie gratisowo i tutaj wychodzi za wszystko trzysta siedemdziesiąt euro, czyli można powiedzieć tysiąc sześćset złotych za sześć gołębi, także praktycznie z tego, co tutaj wychodzi, jest to około dwieście pięćdziesiąt do dwustu sześćdziesięciu złotych za sztukę, także jeden z najtańszych wspólnych gołębników oprócz Aspobiednika Beogradzkiego. Także jeżeli ktoś chce testować gołębie, zwłaszcza jeżeli później dawać na droższe wspólne gołębniki, czy w ogóle bierze udział w mistrzostwach świata, chce testować się z najlepszymi hodowcami z całego świata, bo tutaj w tym roku również dużo hodowców pewno z Tajwanu, z Tajlandii będzie wysyłało swoje gołębniki, ponieważ tak jak to wspomniałem kilka razy, Azja chce troszkę przejąć od Europy ten status, że najwięcej wspólnych gołębników jest właśnie w Europie, także coraz bardziej Azjaci dochodzą do tego głosu, coraz więcej drużyn będzie wysyłane, także rywalizacja jest ogólnoświatowa. Dzięki temu też hodowcy z Japonii, z Tajwanu, z Tajlandii, z Chin śledzą wspólne gołębniki, tak samo te europejskie i to nasze nazwisko jest zapamiętywane, także ja to cały czas powtarzam, ta flaga Polski, flaga Polski jak mantra, ale tylko tak jesteśmy w stanie dojść do głosu, także tutaj można zachęcić do udziału, tak jak hodowców, niektórzy narzekają, że a, bo to są drogie wspólne gołębniki, nie każdego stać, ale jeżeli na polskie wspólne gołębniki praktycznie zawsze te obsady są zamykane, gdzie są wyższe opłaty, no to jeżeli ktoś ma jakieś ambicje, że chce wypłynąć na szersze wody, no to wiadomo, trzeba wysłać na te wspólne gołębniki za granicą. Wiadomo, nie, od za, nie zawsze od razu da się wygrać, to też nie, często tak nie wygląda kolorowo, no ale trzeba próbować. Tutaj lot finałowy jest to czterysta dwadzieścia pięć kilometrów, jeżeli pogoda właśnie nam pozwoli, organizatorowi. Pierwsze miejsce finał jest to siedem tysięcy euro, drugie miejsce cztery tysiące euro, miejsce trzecie trzy tysiące euro, czwarte tysiąc pięćset euro, piąte miejsce tysiąc euro. Tutaj wiadomo, te nagrody nie są jakieś ogromne, można powiedzieć, że nawet ważniejsze, jak nieraz rodzina Zellner mówi, że dla nich ważniejszy był prestiż i później renoma i chęć, jak hodowcy wracali do nich po te gołębie, niż same wygrane. Tutaj wiadomo, zwycięzca może być tylko jeden, aczkolwiek tutaj przy opłacie dwieście pięćdziesiąt złotych za gołębia, no to wiadomo, że ta te nagrody i tak siedem, cztery, trzy tysiące euro, pula praktycznie nagród jest to około czterysta tysięcy euro i tak jest bardzo, bardzo wysoka, ponieważ siedemdziesiąt procent wpłat przechodzi na nagrody, także tutaj To jest też całkiem fajnie, wprost proporcjonalnie, jeżeli chodzi o nagrody do opłat, jakie ponosimy. Szóste miejsce z finału dziewięćset euro, siódme osiemset euro, ósme siedemset, dziewiąte miejsce pięćset euro, miejsce dziesiąte czterysta euro, miejsca jedenaste do piętnastego trzysta euro, szesnaste do dwudziestego piątego sto pięćdziesiąt euro, dwudzieste szóste do trzydziestego sto euro, trzydzieste pierwsze do siedemdziesiątego pięćdziesiąt euro, jeszcze symbolicznie na pamiątkę. Lot półfinałowy, pierwsze miejsce pięćset euro, lot, y, drugie miejsce trzysta euro, trzecie miejsce dwieście euro, a z lotniki według koeficjentu F C I. Tu jest właśnie ciekawostka, że tu właśnie liczą się gołębie nie te, które przylatują na największej prędkości, tylko gołębie, które zdobywają najniższy koeficjent, czyli tak samo jak to u nas w oddziale wygląda. I tutaj pierwszy as lot, najpierw musi zrobić konkurs, a później jak najniższy koeficjent. I tutaj pierwsze miejsce as lotnik jest tysiąc euro, drugie miejsce osiemset euro, trzecie miejsce pięćset euro, czwarty lotnik czterysta euro i jeszcze lotnik z pozycji piątej wygrywa trzysta euro. Tutaj też należy wspomnieć, że obsada zawsze, można powiedzieć, jest pełna, także o nagrodę się nie musimy martwić, również rozliczenia są fajnie. W Ka-, w Kassel przyjechaliśmy, już ładnie podpisane koperty na nas czekały, jeżeli chodzi o sprzedaż, aukcję, nawet zdziwiliśmy się, że tak dużo stosunkowo otrzymaliśmy tych pieniędzy, nie liczyliśmy tego tak od razu, a tu się okazało, że faktycznie fajnie też te gołębie schodzą na aukcji, oni dbają o wszystko, te gołębie po tym ciężkim wspólnym gołębniku są dobrze sprzedawane, także to jest ciekawostka, że nie, nie zawsze trzeba mieć gołębia dobrze z finału, żeby, żeby zarobić jakieś pieniądze. Plan lotowy Derby Sunny Beach to dziesięć lotów treningowych z odległości między pięć a sto kilometrów, jak to zaleca właśnie F C I, dlatego tutaj na większości wspólnych gołębników jest to około dziesięć lotów, y, treningowych do stu kilometrów. Pierwszy lot konkursowy jest to sto dwa kilometry, lot konkursowy numer dwa sto trzydzieści pięć kilometrów, lot trzeci dwieście dwadzieścia kilometrów, półfinał jest z odległości dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów i lot finałowy czterysta dwadzieścia pięć kilometrów. Rozgrywany będzie dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Mam nadzieję, że jeżeli pogoda pozwoli, no to ten dystans, ten dystans będzie właśnie, y, wynosił to czterysta dwadzieścia pięć kilometrów, a jeżeli znowu delegat F C I, ponieważ tutaj też, y, można powiedzieć, że zazwyczaj to właśnie F C I ma decydujący głos, jeżeli chodzi o finały pod ich egidą, o loty, które liczą się do Mistrzostw Świata, ponieważ oni nie chcą, wiadomo, są to inne organizacje tych zielonych i tak dalej, a że jest to mocno promowane na całym świecie, oni też muszą uważać właśnie na warunki atmosferyczne, w jakich gołębie są wypuszczane, dlatego w Mistrzostwach Świata nigdy nie oświadczymy wypuszczenia we mgle, w słabej widoczności, na niskim pułapie chmur, w ogromnych upałach. Czasem się tak zdarza, tak właśnie w tamtym roku na Derby Sunny Beach, ale to tylko i wyłącznie przez to, że ten lot musiał być rozegrany, ale dlatego o sześćdziesiąt kilometrów właśnie skrócili go.
Także tutaj możemy być pewni, że nasze gołębie będą w bezpiecznych warunkach latały. Tutaj jeżeli chodzi o zakwaterowanie, też jest dobre, ponieważ kraje te, gdzie jest wysoka temperatura, typu właśnie Bułgaria, południe Rumunii, Grecja, Hiszpania, Portugalia, Włochy, co bardzo do... Chorwacja, Serbia, tutaj te wszystkie wspólne gołębniki, one mają to, że mają bardzo mały problem z chorobami. A dlaczego? A dlatego, że nie ma deszczów, nie ma jakichś wielkich deszczy, nie ma wilgotności jakiejś wysokiej w stosunku, przykładowo noce i dnie są zazwyczaj ciepłe, nie rozwijają się te bakterie, temperatura jest w miarę wysoka. Tak, najważniejsze jest to, że nie ma właśnie tych deszczów, mgieł i tak dalej, także klimat jest taki dosyć, można powiedzieć, suchy przede wszystkim, a to wiadomo, ja się nieraz zastanawiałem, dlaczego tak mało wspólne gołębniki mają problemów chorobowych na południu Europy i wiadomo, to jest tak, największe problemy mają Duńczycy, tam u siebie wiadomo, deszcze, wiatry i tak dalej, a A pozostałe wspólne gołębniki na południu Europy mają dużo łatwiej, dlatego też tam fajnie można te gołębie testować i można powiedzieć, że nie ma tam żadnych jakichś dużych ubytków czy związanych z tym jakichś niepowodzeń na tych startach, na lotach treningowych. Także tutaj zapraszamy również do udziału na Derby Sunny Beach i myślę, że to jest taka pozycja obowiązkowa dla hodowców, którzy chcą faktycznie rozpocząć taką swoją w cudzysłowie karierę na rynku międzynarodowym, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki w Europie. Dobry lot. Lot.